Jakbyśmy chcieli podzielić pewne kategorie, ale zacząć od rzeczy głównej. Od wywiadu zacznijmy. Wywiad jest to zorganizowany wysiłek, który ma na celu zbieranie informacji, stopniowanie, zestawianie w taki sposób, żeby tworzyć szeroki, jasny obraz badanych zagadnień i przewidzieć kierunki rozwojowe. I jeżeli mówimy o wywiadzie, to powinniśmy podzielić na takie trzy kategorie. Czy informacja jest prawdziwa, czy jest fałszywa, czy prawdopodobna. No i co dalej? Możemy podzielić jeszcze wywiad na takie trzy następne rzeczy. Wywiad elektroniczny, czy generalnie czarny, to jest wywiad, werbowanie, zdobywanie informacji w sposób, który osoby ośmieszają, kompromitują, ujawniają jakąś działalność. Później wywiad idziemy na szary, no takie nie, nie, nie do końca takie legalne spotkania, sądowanie, zbieranie informacji, organizowanie spotkań, ale celem wyciągnięcia pewnych istotnych elementów. I mamy biały wywiad. To jest ten biały wywiad, co wykorzystujemy z oficjalnych takich źródeł, jak telewizja, gazety, no to, co oficjalnie podajemy i podajemy to na analizie. Oczywiście te wszystkie informacje przekazujemy odpowiednim czynnikom do wykorzystania, które po prostu przekazują i korzystają z tego. No to oczywiście, co jakbyśmy jeszcze mówili na temat wywiadu, czym się wywiad interesuje? Generalnie wszystkim. Polityką, nastrojami społecznymi, gospodarką, sprawami militarnymi, czyli wojskowymi mówiąc, granicami, no jak to się mówi, generalnie wszystkim. Wiadomo, że określone służby w określonych miejscach muszą przeprowadzać różne czynności, no powiedzmy dla społeczeństwa niezauważalne. A do tych czynności przede wszystkim zaliczamy prace rozpoznawczo-filtracyjne, które najczęściej przeprowadza się w miejscach tak zwanej selekcji. Mogą to być na przykład przejścia graniczne, inne skupiska ludzi, mogą być to miejsca na przykład pobytu cudzoziemców, gdzie musimy po prostu wysądować, czy wśród tych osób nie ma Takich ludzi, którzy nas interesują albo którzy nie trafili przypadkowo, tylko w sposób celowy. I służby muszą być na to czułe i wrażliwe. I takie prace są prowadzone nie tylko na przejściach, mało tego, w miastach, yy, przy wjazdach do miast. Yy, to oczywiście służby są dostosowane do społeczeństwa, czyli ubrane, taka jaka obowiązuje moda, warunki pogodowe czy atmosferyczne. No oni się tam znajdują niby przypadkowo, a tak naprawdę to nie są przypadkowe osoby, tylko to są ludzie, którzy mają określone zadania, ale bezpieczeństwo na tym polega. Yy, zapewnić bezpieczeństwo, no to trzeba stosować różne metody. Społeczeństwo ma być jednak mimo wszystko zabezpieczone i kontrolowane, nie ma co unikać tego słowa.
Po czym można rozpoznać osobę w tłumie?
Ta osoba musi się utożsamiać ze społeczeństwem, czyli tak samo ubrana, może być zarośnięta, może być młodzieżowo ubrana. Ona ma być po prostu wtopiona w tłum. Niczym się nie wyróżniać, ale ona spełnia określone zadania, ta osoba.
Ale jak
Ona z nami może jechać pociągiem, w autobusie, przemieszczać się, zdobyć nasze zaufanie. My po prostu mamy stworzyć warunki takie, żeby po prostu swoje zadanie, cel osiągnąć.
Ale po czym można rozpoznać wrogiego, wrogą osobę?
A to jest, to jest bardzo trudno wrogiego, ale są metody do rozpoznania. No nie będę akurat ujawniał, tylko z tego względu, że y, osoby, które akurat takie zadania spełniają w naszym kraju, no, są niebezpieczne, ale nie możemy po prostu im wychodzić naprzeciw, żeby wiedzieli, że my o nich wiemy. Prace rozpoznawcze prowadzi się również nie tylko w tych miejscach, co wcześniej powiedziałem, przejścia graniczne, skupiska ludzi, ale w terenie, czyli gdzie po prostu normalnie ludność zamieszkuje. Bardzo dobrym źródłem są dzieci. Oni są bardzo rozmowne, dużo mówią, nie kontrolują siebie, co mówią. Umiejętne ich wykorzystanie można wciągnąć naprawdę ciekawe informacje. Dobrym źródłem są elementy Powiedzmy szczerze, antyspołeczne, kryminogenne, no powiedzmy jakieś mają skłonności takie czy owakie, można ich podejść i to jest naprawdę baza do super informacji. Można ich po prostu kontrolować, sprawdzać, wyciągać od nich co się chce, nawet nie będą zorientowane. Ale nie chcę tego tematu rozbudowywać, bo to jest oddzielne szkolenie. Dziękuję. Czym się interesują wywiady, zwłaszcza obce? Interesują się na przykład zakładami pracy, czyli takimi punktami, które mają jakieś znaczenie strategiczne, są zainteresowani. Wiadomo, że dany zakład, na przykład dany zakład pracy ma punkty newralgiczne i ważne. Newralgiczne to są takie, które mogą spowodować wstrzymanie produkcji w całości lub w części, a ważne, które nie wstrzymują produkcji, ale wyrządzają poważną szkodę. No i wywiad tym się interesuje, bo to jest normalne. Trzeba zneutralizować, sparaliżować takie rzeczy, jeżeli yy, taki mamy cel. Oczywiście druga strona jest na to przygotowana i musi po prostu przewidzieć to, z czym może się spotkać i trzeba podjąć odpowiednie przeciwdziałania.